Witam was ja w tych kanałach. O, utopiec. Zobaczymy, co tu jest. To się wszystko przyda.
No? Czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście. Zresztą gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował. Na tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a doprowadza... Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, jak tracisz.
A.
Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Co to za miecz? Słabszy od naszego. Trofeum z baby wodnej, tak? A gdzie nasze trofeum z tego, co, co żeśmy zabili teraz? Dobra, nieważne. Już wszystko, co zdobywam, to wyśmienite. To świadczy tylko o tym, że wiele nam do zdobycia schematów nie zostało.
Tak mi się wydaje. Co robi w ogóle ta orka? Poprawia widoczność w czasie nurkowania i zwiększa zapas powietrza o pięćdziesiąt procent. Czy my z alchemii możemy coś zrobić? Odwar z wiwerny. Każde trafienie zwiększa siłę ataku do czasu zakończenia walki lub otrzymania obrażeń innych niż obrażenia od zatrucia eliksirami. Takie o kant dupy rozbić, ale niech już będzie. Ulepszony olej przeciwko insektom. Mhm. Tych większych czerwonych potrzebuję jeszcze tak z trzy, cztery, pięć. No może nawet więcej. Ej, Triss.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Co tam?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
No dałby mi na co, na to jakoś odpowiedzieć.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja.
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
W takim razie bierzemy się do roboty.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
Uh,
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Hmm. Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
Nie marudź.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też. Jest stanowczo za tłusty.
Poza jego urodą nie podoba mi się to, że nie chciał się targować. Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę. No? Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
Znałem kiedyś człowieka, który na wszystko reagował kpiną.
Zdrowe podejście. Na pewno dożył późnej starości.
Kiedyś musieli mu amputować obie nogi. Przykra sprawa. Stwierdził, że to nawet lepiej, bo go już nigdy nie będą bolały.
Doskonale rozumiem tego człowieka.
Wiem, tyle że on oszukiwał samego siebie.
Miał lepsze wyjście?
Każdemu zdarza się łgać, ale oszukiwanie siebie to ucieczka, która prowadzi donikąd.
Czasami trzeba uciec, żeby zapomnieć. Twój znajomy mógł rozpamiętywać, że nie ma nóg, ale od samego lamentu nowe by mu nie wyrosły. Powiedz mi jeszcze, co słychać u Jen?
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Co u Jen?
Tego jeszcze nie wiem. A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Moi przyjaciele prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił na mnie pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało.
Skoro jesteś taki domyślny, trzeba było brać nogi za pas.
Nie lubię uciekać. Proponuję, żebyś nam grzecznie zapłacił i zabrał stąd tych panów, póki jeszcze nie jest za późno.
Chyba żartujesz. Nie po to zatrudniłem czarodziejkę, żeby jej teraz płacić.
Dam ci radę, mutancie. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Dziękuję za dobrą radę, ale nie mogę jej przyjąć. Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
Dwóch stron go obejdźcie!
Ten bydlak wynajął mnie, bo wiedział, że nie będzie musiał mi zapłacić. Weszłam w zasadzkę jak małe dziecko. Gdyby nie ty... Chodźmy poszukać pana Brandona.
Nie! Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili! Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić, ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Nie ma za co. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna onej romantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd. Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Miło było znów cię zobaczyć.
I ciebie, Geralt. Idź już lepiej, zanim Corin zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
Zajrzę na pewno.
W takim razie do zobaczenia.
Bo Geralt jak puka do Triss, to puka dwa razy. Najpierw w drzwi, a wtedy Triss.
Ludzie, poratujcie, chory jestem nabity.
Kolejny przybłęda z Temerii.
Ej, nie to.
Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze?
A kto pyta?
Rudolf de Jongher. Z tych de Jongherów. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Novigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście.
Nie prosiłem o rekomendację.
Mój ojciec mawiał, wszyscy powinni znać twoje zasługi, synu. Nie ukrywaj ich przed światem.
Szukam Corinne Tilly.
Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śni jego historię.
Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się.
Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź. Drugi miecz masz na wypadek.
Ale rzeczy do obrabowania. To jest jedna rzecz, którą w...
Odłóż to, błagam. Nie to krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
To jest jedna rzecz, którą robię we wszystkich grach, w których nie jest to jakoś, nie przynosi to negatywnej karmy, czego bym nie zrobił nigdy w prawdziwym życiu, nie?
Tego.
Czyli kraść.
Obudź się, to tylko sen. Obudź się.
Lalka. Poddasze.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę. Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Regał zostawia przejście do pokoju obok.
Jak słyszałem, znaczy oglądałem wywiad z quest designerem z tego C D P u i tam usłyszałem ciekawą rzecz, że to ci tam obcokrajowcy mają problem właśnie w pracowaniu w C D P-ie z tego względu, że to dużo tam po polsku, nie?
Odłóż to. Nie rozlewaj jej, proszę.
I że oni też jak się porozumiewają, to ich główny język to polski. Tak myślę sobie, wiesz, jest to dla nich problem, bo oni by chcieli po angielsku i tam nieraz były jakieś niesnaski z tego. Tak myślę sobie, że jak jest angielska firma, nie? Czy tam jakaś anglojęzyczna generalnie, no to wtedy Polak musi nauczyć się po angielsku i rozmawiać do nich po angielsku i nikt nie ma pretensji, że yy, po tym polsku nie mówi, nie? Znaczy, że i nikt nie ma żadnych pretensji, że nie może mówić po polsku, nie? Że tam wszystko opiera się o język angielski, no bo w końcu trafił do angielskiej firmy. A tutaj sytuacja odwrotna, już wielkie halo, wielki problem. Dlaczego tak jest?
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Z- zostaw.
Jutro nie, w piątek. Jutro. Oj, sorry. Trochę przerwy było. Zaraz i tak kończę tutaj, ale tak, rysunek kołyski. Kartka zawiera nakreślony w pośpiechu rysunek kołyski. Wygląda to na dzieło dziecka. Hmm.
Na pierwszym piętrze była jakaś kołyska. Ciekawe, co się stanie, jak włożę tam lalkę. Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki.
Ale, ale u mnie tu za oknem jeżdżą traktory teraz.
Znajdę jakąś wskazówkę.
Się zaczęło już. Oj.
Hu, hu.
Jak mnie przestraszyła.
Przestraszyłeś się?
Oczywiście.
Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary, ale fajnie.
Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę.
Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno?
W co ty się bawisz?
<laughs> Tamta pani poszła spać, a ja jej zesłałam straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. <laughs> Śmieszne, co?
Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić.
Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić.
Masz szczęście, że ja akurat wiem, że jesteś niegroźnym bożątkiem, ale inni mogą nie wiedzieć i wtedy...
A ty skąd niby wiesz, że jestem bożątkiem? Skąd? Skąd? No skąd?
Wyglądasz jak bożątko, zachowujesz się jak bożątko, po prostu jesteś bożątkiem. Przez ciebie Śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz?
Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi...
Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu?
Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko.
Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca.
Ale ja nie chcę! Nie chcę, nie chcę!
Novigrad to nie jest miejsce dla bożątek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się.
Dogadamy? A jak niby?
Dasz spokój śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy.
O ja, powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy?
Jestem wiedźminem, uwierzę mi.
Tak, tak, tak! Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki. Ani Dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz?
Nieczęsto to słyszę. Dzięki.
A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się.
O, ładna pani.
Kim jesteś?
Przysłała mnie do ciebie Triss Merigold.
Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne.
To dzieło bożątka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie.
Szczęście, że udało ci się mnie obudzić.
Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki.
Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć?
Szczerze mówiąc tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Novigradzie.
Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój.
A więc jesteśmy umówieni.
Super.
Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie?
I tak i nie. Co prawda udało mi się uwolnić Corinne z łap demona, ale dom w dalszym ciągu jest nawiedzony.
Corinne wyśniła jego przeszłość?
Tak. Jest tak makabryczna, że nie chciała o tym mówić. Nikt nie powinien tu mieszkać.
E, Tyle koron na niego poszło. No, ale cóż, na biednego nie trafiło. Drugi miecz masz na wypadek.
Super, że nie chciał go wybożyć. Yy, niech bożątko sobie mieszka tam, nie?
Szczać mi się chce.
Ale dobra, to już jest koniec, to już jest koniec. Nara, hej.